Dzień dobry, mamy już poranek, a to oznacza, że trzeba na siłownię. Także my już przygotowani, czekamy tylko jeszcze za Marcinem. Kolejny dzień. Bałem się, że będzie mnie wszystko boleć. No wiemy, jak to zakwasy i tak, i te sprawy, ale wam powiem, basen po treningu, gdzie taki jest ten, super robota. Nie mam tam jakichś żadnych problemów. Zobaczymy, jak przyjedzie Marcin, czy będzie połamany, czy nie. Zobaczymy, jak to będzie u niego wyglądać. No jestem ciekaw. Tam Natalia ćwiczy w tyle. A tutaj Marcin, proszę bardzo. Także ruszamy. I jak to mówią, no mercy. Natalia tam, proszę bardzo, w głębi. Widzę, że za plecy się zabiera. No fajna siłownia, naprawdę fajna, dobrze wyposażona, są no wszystko, co potrzeba. Super. Ale tam będzie już, jak kondycja się poprawi, worki. Okej. Górne partie skończone. Ja cały czas jestem pewien, że Marcin mi dorzuca jakichś ciężarów albo przekłada na wyższy ciężar, bo co seria to ciężej. Dobra, teraz wchodzimy na crossfitowe przyrządy. Tam z tyłu jest Natalia, ale my zostaniemy tylko na hantlach. No dzisiaj jakoś ciężej. Ale Marcin uśmiechnięty, to najważniejsze. No i okej. Trening zrobiony. Marcin właśnie wychodzi.
Jak?
No. Jedno z ważniejszych rzeczy. 45 minut siłowni. Pół godziny basenu i 15 minut opalania.
Opalanie.
Leżeliśmy sobie plackiem na słońcu, także wychodzimy w tej chwili, idziemy sobie zjeść śniadanko, zupkę. Tak już sobie tutaj wybraliśmy zupkę. Marcin jedzie z nami, także zostańcie z nami. A my już jesteśmy na śniadaniu. Natalia wybiera, Marcin ogląda, jak wygląda nowe miejsce do jedzenia, a to już koreańscy turyści, proszę bardzo. Masę turystów się pozjeżdżało na ten Waters Festival, także będzie się dziać.
No, przyjechaliśmy z Marcinem, bo chciałem sznycla. Marcin sobie też zamówił, proszę bardzo. Jak rakieta tenisowa, panie. <laughs>
Taki,
Niechrupiący.
nie wiem jeszcze w sumie, ale takie dwa sznycle, a nie jeden.
Dwa sznycle. A, to taka doppelpack. A my tutaj sobie czekamy, chcieliśmy, bo to jest była wersja M i S. My sobie takie S-ki wzięliśmy. S-ki wzięliśmy. Wcześniej Marcin mówi, że tutaj krokodyla chciał jeść, ale już chyba krokodyla nazywa się Krokodyl Bistro, ale nie uświadczysz.
Krokodylu prosto z Nilu.
No okej, u nas kolejny dzień, na spokojnie. Jedziemy zrobić zakupy, bo już musimy jakby uzupełnić zapasy. Natalia musi tam zająć się chemią, no wiadomo, te wszystkie tam sprawy związane. Ups, tam będę musiał chyba wyblurować, bo widziałem dzieciaczka. Także trzeba będzie tam zwrócić uwagę. A my jedziemy na rynek. Tutaj mamy niby rynek, ale mamy też taki, gdzie Natalia jeździ, ma swoją tam panią. Stałe stanowisko. Tutaj już coraz mniejszy ruch. Większość osób to już zapewne znajduje się na... No mi tu sprawy. Zapewne znajduje się już na... O, widzicie? Już się zaczynają korki. To już wszystko zatkane. Dobra, spadamy na bok. Natalia nakupowała...
Wszystko.
Znaczy wszystko, no.
Jeszcze owoce na wieczór, na kolację.
Tak jest.
Kupujemy też mięsko.
Ale już jest późno.
Ale wieprzowinę. To rano kupimy.
Rano, rano. Nie chcemy kupować wieprzowiny, czy tam mięsa już po południu, bo tutaj jeszcze sprzedają, no bo są święta, bo później to już może być problem z takim zakupem. Także rynki są wszystkie pełne, pełne owoców, bo żeby poprzywozili, no bo ludzie będą się zaopatrywać.
Jej.
Będą balety, będą imprezy.
Mhm.
Do tego jeszcze kokosy, arbuz na wieczór i mamy komplet. Możemy uciekać. No, mało ludzi, mało. Tutaj dzisiaj stację benzynową zamknęli, chciałem się zalać. Znaczy nie siebie, tylko motor, ale mimo że jest powyżej 30 stopni, to widzicie, pochmurno. No i co? Są tacy, co narzekają, że śnieg im pada, a u nas ciągle pada deszcz.
Też. Nie ciągle, ale zbierało się od 2 dni.
Ciągle pada. No zbierało się tak od 2 dni, ale na razie jest takie, o, takie tam prawie, że nic.
Więc w sumie nareszcie.
Dobra.
Jedziemy po jedzonko dla pieska.
Tak jest, bo
Jedziemy z kolacją do pieska. Do Śmieszka.
dostaliśmy jakby dotację na...
Na rzecz śmiecha i po prostu
No to działamy.
działamy. Jedziemy do sklepu.
No tak. No ale to są oni... Ci to mają jakiś inny kalendarz, zawsze wszystkie markety, centra handlowe, to oni tam jakoś inaczej zawsze funkcjonują. U nich święta to już u niektórych to w październiku, ledwo znicze znikną, to już mają te Mikołaje były kiedyś czekoladowe, a już na tej, a znowuż jest tak samo przy wielkanocnych. My piętro wyżej jedziemy.
Ale ja wózkiem nie mogę tam iść.
No okej, kupiliśmy cały wór karmy dla śmiecha. Nie chcę pokazywać marki, bo zaraz będą tam głosy, że to niezdrowe, a to tamto i tamto. Nie o to tu chodzi. Chodzi o to, żeby ten pies miał jedzenie. Koniec. Ten temat kończymy. Śmiechu będzie nakarmiony, a to jest najważniejsze.
Swoją miseczkę mają.
Będzie miał swoją miskę, będziemy ją chować u Marcina, bo się boję, że z tej miski ktoś zrobi sobie nocnik albo cokolwiek. No po prostu.
Tak. Ci ludzie to są dziwni.
Także ma taką michę.
Momentami. A! To jeszcze jedzonko muszę.
Także zaraz będzie miał odsypane i jedziemy mu zawieźć. Także dzisiaj kolacja dla śmiecha jest załatwiona. Przede wszystkim, no, żeby to nie zabrzmiało, że w imieniu śmiecha bardzo dziękujemy, ale dziękujemy osobie, która wspomogła śmiecha.
Tak. Trzeba to otworzyć.
Wspomogła śmiecha, także bardzo za to dziękujemy. Nie wiemy, czy my możemy to jakby z imienia, nazwiska, bo tam no, różne dziwne rzeczy są w Europie, także przede wszystkim dziękujemy za piękny gest. Proszę bardzo.
Chodź szybko! Chodź szybko!
Cześć, dupka moja! Cześć, dupeczko moja! <laughs> No tak się cieszę. Ja też się tak bardzo cieszę, co? Taka dupka! Taka dupka. Ja mam coś dla ciebie.
No.
No, no tak. <laughs> Ty wariacie mam. Taki mały wariat jestem, nie? Taka dupka, taka dupka, taka dupka.
Szybko, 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 tak. Tak jest.
Masz miskę nawet swoją już, no. Już masz michę swoją.
Proszę bardzo. Wiadomo jaki kolor?
Niebieska.
No.
Czekaj.
A tam oczywiście karaoke nawalają, bo są święta, także... <laughs> Całe szczęście, że jeszcze jest trzeźwy, bo <laughs> później będzie. Zobaczymy, jak mu będzie smakować ta karma. Mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Natalia.
Ale się posypało.
No dobrze, dobrze.
Patrz, patrz tu. No proszę. Jedz, myszko, jedz, kochanie.
No nie mów, że nie chcesz.
No tu masz, tu masz. Nie. Tu masz.
To będzie numer.
To ode mnie. No tu nic nie ma. Proszę. A z ręki zje. Tu masz miskę. Proszę, proszę. Tu masz.
To jest khmerski pies, no właśnie. A jest, z ręki.
Z ręki je. Bo, albo po prostu wiesz, no miska mu nie. No sorry, Stefan, ale no nie wiedziałam, że tu nie będzie leżała niebieska miska.
No całe życie. <laughs>
A to jest dla dużych psów.
On nie jest przyzwyczajony. Tak.
Karma to jest tak, na sierść, na zęby.
Jemu trzeba oleju chyba nalewać do tego.
Możliwe.
Kupić olej, żeby to było mokre. A tego właśnie się obawialiśmy, bo
No.
puszki tutaj są w takiej cenie, że po prostu, żeby mu tam nie robić jedzenie, to jest po prostu masakra. I najlepszą opcją stwierdziliśmy, że będzie kupienie suchej karmy.
No nic, bo nie. Te mokre to...
No nic, je z ręki.
No to będzie miał mieszaną. Jeszcze kupimy mu wielką puchę, tam chyba są po 2 kilo puchy. No to wymieszamy mu jedzenie i będzie miał takie takie.
No tak.
No. Dawaj. Nie. Trzymaj.
Musi się chyba przyzwyczaić do tego.
Tak.
Zobaczymy, jak to się...
On dostaje takie, wiesz, no odpadki, nie?
No wszystko...
Z jedzenia.
Znaczy to, co znajdzie tutaj u siebie na polu. Dobra, kończę, bo ten normalnie tam pieje.
I zjedzone, nie?
No dobra, to już wiemy, co jest.
Zjedzone.
Dla niego jest za suche, ta konsystencja jest taka. Dodaliśmy troszeczkę wody.
I od razu zjadł.
Także myślimy, że musimy...
Więc spoko.
Chyba trzeba będzie mu to dodawać oleju albo jakiś bulion mu nalać, żeby to się trochę rozpuściło i będzie wsuwać.
Tak.
No bo on tak leci mu z tego pyska. <laughs>
Nie, no bo nie, no nie zna tego jedzenia, więc
Coś nowego, ale no,
Ale nie, ale zapach ma ładny, bo jak ten podawałam mu w rączkach, no to jadł. I wylizywał.
znaczy no zjadł. To poszło zjedzone jest, nie?
Jest jedzone.
Także no jeszcze.
Przyzwyczai się.
No, jeszcze tu znalazł groszki.
No i o, proszę, już podjada dalej.
Znaczy no, zaskoczenie było, bo tu zawsze mu przywoziliśmy takie po prostu chrząstki.
No. Chodź jeszcze raz.
Teraz też będziemy, jak mu będziemy mieszać z różnymi tymi. To co będą chrząstki, czy tam jakie inne potrawy, to będziemy dorzucać. Nie no, nie wyrobię. I wyjeżdżamy stąd, bo ten tam odpalił ze śpiewaniem, także starczy.
Dzień dobry, dobry wieczór.
Dzień dobry, dobry wieczór. Dzisiaj troszeczkę tak chyba krótko będzie, bo na lacie, na spokojnie, bo nie można się ruszyć przez miasto, jest po prostu kocioł i zadyma.
Nalejcie, nalejcie.
Mieliśmy trochę rzeczy tutaj do zrobienia, także tu musieliśmy się zająć swoimi sprawami, nie za bardzo szło jak się urwać.
Dokładnie. No.
Przede wszystkim dziękujemy za pomoc dla Śmiecha. Wiemy, że Śmiechu dostał teraz karmę, która go zaskoczyła. <laughs> Tak, no po prostu pierwszy raz w życiu miał chyba coś z czymś takim do czynienia i no potrzebował, nie wiem.
Bardzo zaskoczyła. No ale pomogliśmy mu, już wie, jak się mniej więcej je.
Znaczy no, na początku nie wiedział w ogóle o co chodzi, bo zazwyczaj dostawał czy tam chrząstki, czy tam były jakieś podroby, czy coś i po prostu łykał jak pelikan, a tutaj nagle było coś, wpadło mu do buzi i
Ja, no kurczę, ja muszę to pogryźć, nie? <laughs>
mu się poprzyklejało, i także on nie wiedział w ogóle o co chodzi. Dopiero jak zaczęło mu smakować, zaczął ten... Myślę, że musimy to z olejem jakimś dawać albo z czymś takim. No, może trochę buliony do tego dolewać, żeby mu to takie było. Bo jak dolaliśmy wody, odczekaliśmy chwilę, no nie było problemu.
To już nie było problemu, zjadł normalnie całą michę, no.
Także jeszcze raz bardzo dziękujemy za pomoc.
Dziękujemy bardzo.
I co, dziękujemy za wszystkie komentarze, za subskrypcje stare, nowe, patronom. Poczekaj, jak to było? Ja mówiłem, że kawowiczom, a to miałem mówić kawoszom. O, to tak chyba powinno być.
To poszło.
Kawoszom, tak. To też również dziękujemy. No co?
Niech wam się darzy.
Niech wam się darzy.
<laughs> Teraz ty zrób buziaki. <laughs>
Aha. Gorąco pozdrawiamy, bo wiemy, że u was...
Gorąco pozdrawiam.
Słuchajcie, mi się wyświetlił jeszcze tak z innej beki. Wyświetlił mi się alarm, bo to chyba na Google czy na czymś mi się wyświetlił alarm, że ostrożnie, bo śnieg, ślizgo i śliska nawierzchnia i śnieg pada.
Ślizga nawierzchnia.
Mówię, co tu mi się...
To jeszcze chyba pozostałości po Finlandii masz.
Ja nie wiem, co tam się, no coś mi się tutaj zrobiło.
O.
Także jeszcze raz, niech wam się darzy.
Buźka, hej, hej.
Hej.